Ale żeby ktoś mógł być na wakacjach, ktoś musi pracować.
No, nie inaczej.
Możemy zaczynać.
Dzień dobry, szanowni państwo. Witam na konferencji prasowej Konfederacji. Kłania się Michał Urbaniak, jest ze mną poseł Jakub Kulesza. W PiSie w zasadzie toczy się wojna o redukcję gazów. Narastają spory wokół polityki w kontaktach z Unią Europejską. Widać to po prostu, że narracja rozjeżdża się z rzeczywistością. Chodzi konkretnie o zgodę Polski na redukcję zużycia gazu o 15% przez kraje Unii Europejskiej. Rozumiemy uwarunkowania, w których widać, że no, jest problem ze ściąganiem gazu do krajów Unii Europejskiej, ale też chciałbym się powołać na wywiad jednego z polityków PiSu. Profesor Zdzisław Krasnodębski udzielił wywiadu w Polityce.pl, w którym cytuję: niestety przestałem rozumieć politykę polskiego rządu dokładnie dzisiaj rano, kiedy usłyszałem, że zgodziliśmy się na to, na co jeszcze wczoraj się nie zgadzaliśmy, czyli na redukcję zużycia gazu o 15%. Pozwoliliśmy na przyznanie Komisji Europejskiej kolejnych kompetencji. Tak wygląda właśnie polityka PiSu od lat. Nie od tego poranka, w którym profesor Krasnodębski udzielił wywiadu, nie od dnia, w którym to zostało opublikowane, tylko tak wygląda to już od wielu miesięcy. No, mieliśmy przykłady, choćby jak Fundusz Odbudowy, w którym premier Morawiecki zgodził się na to, że pieniądze popłyną do Polski warunkowo. Nie dość, że nie są to pieniądze aż tak niebotyczne, jak próbuje się Polakom wmówić, biorąc pod uwagę choćby fakt, jak wyglądała ta cała kampania reklamowa, gdzie widzieliśmy billboardy, czego to premier Morawiecki nie załatwił, a prawda jest znacznie bardziej smutna. Premier Morawiecki od miesięcy, od lat też, oddaje części suwerenności Polski na rzecz Komisji Europejskiej, na rzecz Unii Europejskiej i to skutkuje większym uzależnieniem Polski, pomimo frazesów dotyczących właśnie suwerenności, tego jak to oni nie walczą o Polskę w Brukseli, jak to oni nie walczą o to, żeby Polska była w tej Brukseli, w tej Unii Europejskiej silniejsza. No, po prostu rzeczywistość jest zgoła inna. To trzeba powiedzieć sobie wprost, że no skoro jeden z polityków PiSu, a inni też anonimowo mówią o tym, że Ta polityka jest dla nich niezrozumiała, no to może czas odsunąć ten rząd od władzy. Może czas jednak zacząć działać zgodnie z interesem Polski, no bo Konfederacja już od dawna nie traktuje poważnie tych wypowiedzi, choćby minister Moskwy dotyczącej właśnie tego, że no tutaj walczę, a potem okazuje się, że jednak się zgadza na redukcję, no bo trzeba powiedzieć sobie wprost, że to, co się wydarzyło ostatnio, czyli możliwość podejmowania decyzji większością kwalifikowaną w Radzie Unii Europejskiej, no będzie skutkować tym, że Niemcy prędzej czy później taką większość sobie znajdą. Bardzo proszę, Jakub Kulesza.
Szanowni Państwo, rządom Prawa i Sprawiedliwości jedno wychodzi dobrze. Można powiedzieć, że tam pasmo samych sukcesów, mianowicie jest to propaganda, zwłaszcza propaganda sukcesu. Jest ona na tyle dobra, że do dziś w zasadzie, do tej pory tej propagandzie ulegali także przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości, posłowie, ministrowie, premierzy, prezesi partii. Oni wszyscy byli przekonani, że rzeczywiście skoro tak dobrze idzie, to w ogóle nie zbaczajmy z obranego kursu, wszystko jest dobrze, róbmy tak samo, tylko jeszcze bardziej. No i to jest właśnie przyczyna porażki rządu Prawa i Sprawiedliwości. Tak bardzo pochłonęli własną propagandę, że w tej propagandzie sukcesu wierzyli, że nie są w stanie zmieniać, poprawiać błędów, jakie podejmują. Całe szczęście mamy już kolejny etap, to znaczy posłowie PiS-u, przedstawiciele PiS-u, byli ministrowie, nie tylko przestali wierzyć w propagandę własnego rządu, ale mają odwagę głośno się jej sprzeciwić. I mamy chociażby wypowiedź byłego ministra spraw zagranicznych Witolda Waszczykowskiego, który porównał jeden z materiałów TVP właśnie do czasów Gomułki, że mu się przypominają. Mamy też właśnie wypowiedź profesora Zdzisława Krasnodębskiego, który wprost krytykuje panią minister Moskwę za to, co robi, jeśli chodzi o interes narodowy Polski. Niestety pani minister dalej brnie w te kłamstwa, utrzymując, że wszystko jest pod kontrolą, wszystko idzie w dobrym kierunku. A o co chodzi? No chodzi właśnie o politykę Unii Europejskiej, plan pomocy Niemiec, dzielenia się tym gazem. Pani minister Moskwa, mówiąc, że w żadnym wypadku nie będziemy musieli się dzielić tym gazem, jednocześnie podpisując decyzję, czy zgadzając się na warunki, które są dostępne na stronie internetowej Komisji Europejskiej, w których wyraźnie jest zapisane, że będzie mógł zostać wprowadzony przez instytucje europejskie odpowiedni stan wyjątkowy, w wyniku którego będzie obowiązek Wobec wszystkich krajów członkowskich podzielenia się własnym gazem. I rzeczywiście, jeżeli spojrzymy na strukturę zużycia gazu w Europie, to największym beneficjentem tego programu będą Niemcy, a nie ci najbardziej potrzebujący. Bo najbardziej potrzebującymi gazu są Niemcy. Przez swoją nieodpowiedzialną politykę Energiewende, politykę uzależniania nie tylko swojej gospodarki, ale także gospodarki całej Unii Europejskiej od gazu. Po to, żeby oni mogli tym gazem handlować. Nie przewidzieli tylko, że ktoś za wschodnią granicą nie Niemiec, nie Polski, Ukrainy, Białorusi może ten kurek z gazem po prostu zakręcić im te plany, popsuć. I my niestety w wyniku nie tylko działań Berlina, ale także w wyniku działań Moskwy, i mówię to o pani minister Moskwie, będziemy musieli ponosić za to wszystko konsekwencje, ponieważ pani minister zgadza się na kontynuowanie polityki Energiewende, tym razem na wspólne ponoszenie kosztów błędów tej polityki. Natomiast my, podobnie jak niektórzy politycy Prawa i Sprawiedliwości, nie ulegamy tej propagandzie, mówimy jak jest, nie wierzymy w te kłamstwa, czytamy dokumenty i wiemy, że pani minister Moskwa zgodziła się na ten program, który jest po prostu programem szkodliwym dla Polski. I mamy powtórkę z rozrywki. Pamiętają Państwo, 2 lata temu premier Mateusz Morawiecki, pierwszy kłamca tego rządu, skazany zresztą prawomocnym wyrokiem za kłamstwo, więc można o nim mówić kłamca, pojechał na szczyt i na tym szczycie wrócił z tego szczytu i ogłosił, że tak będą pieniądze dla Polski i nieprawdą jest, że ktoś będzie mógł te pieniądze zablokować. Po 2 latach okazało się, że Polska z Funduszu Odbudowy nie dostała środków. Okazało się, że premier Mateusz Morawiecki kłamał i to Konfederacja, ostrzegając przed zgadzaniem się na różne mechanizmy, miała rację. To Konfederacja miała rację, nie zgadzając się na cały Fundusz Odbudowy. Jako jedyni z tych parlamentarnych ugrupowań wówczas mówiliśmy stanowczo nie i dzisiaj jako jedyni alarmujemy, ostrzegając, że polityka rządu jest po prostu szkodliwa, jest zakłamana i należy ją zmienić. I nie boimy się tych oskarżeń o to, że jak nie premier Morawiecki, jak nie minister Moskwa, to przyjdzie zły rząd lewicy i będzie jeszcze gorzej. Gorzej niż jest obecnie, ciężko sobie nam wyobrazić, żeby w Polsce było. Być może mamy małą wyobraźnię, ale każde działanie, które może otrząsnąć tą władzą, jest dobre i takie działanie będziemy podejmować. Także apelujemy do pani minister Moskwy, do pana premiera Mateusza Morawieckiego. Przestańcie kłamać na temat tego, do czego zobowiązujecie się na szczytach unijnych. Powiedzcie wprost prawdę w Polsce, że zaprzedajecie interes Polski na rzecz polityki Berlina. Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo pytania? Dziękujemy.
Dziękujemy.